Cześć, ja jestem Słomiany i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Co u mnie? Tak, jako pierwszy news to wiemy już, co oznaczał ten zegar odliczający czas do jakiegoś wydarzenia związanego z dziesięcioleciem Death Note'a. I okazało się, że będzie to gra, która będzie odbywać się w Tokio. I zawodnicy będą uwięzieni w jakimś dużym obiekcie, stadionie lub parku, lub parku rozrywki. I w ciągu godziny będą musieli się wydostać, rozwiązując zagadki nowego Kiry. I to wydarzenie odbędzie się w Tokio od trzydziestego maja do dwudziestego siódmego lipca, a w Osace trzynastego czerwca do dwudziestego siódmego lipca. No cóż, muszę przyznać, że to jest naprawdę fajny pomysł. Szkoda, że, <laughs> że w Tokio się odbywa i tylko Osace. Ale naprawdę e, duże brawa dla pomysłodawców, bo jakbym mieszkał w Tokio, to na pewno bym wziął udział, bo takie coś, no to jest naprawdę niezapomniane przeżycie na pewno. A w dodatku lubię takie, mm, lubię takie klimaty, więc na pewno byłbym ucieszony z tego powodu, więc ci, którzy wezmą w nim udział, na pewno są szczęśliwi. Tak myślę. Dobra. E, kolejną wieścią jest to, iż anime Nisekoi będzie miało dwadzieścia odcinków. Nie dwanaście, jak zapowiadano z początku, a dwadzieścia. Dla mnie to jest na plus, ponieważ bardzo lubię Nisekoi, jedno z moich ulubionych anime, ogólnie i z sezonu zimowego. I bardzo się cieszę, że rozłożą, bo ci, co czytają mangę, mówili, że ta akcja mogłaby zostać spłycona, że mogliby poucinać wątki, więc to jest na plus dla mnie. Im więcej treści, tym lepiej, bo będzie to bardziej zgodne z mangą, a także, no, może twórcy zamieszczą w tym, w tym anime ciekawsze wątki, więc dla mnie to jest na plus. News trzeci. Crunchyroll opublikował listę najlepszych anime sezonu zimowego i tak się przedstawia lista. Na pierwszym miejscu Noragami, na drugim sequel Chunibyo, tam z końcu Koren, na trzecim miejscu Nisekoi, na czwartym i piątym Kill la Kill i Hozuki no Reitetsu. Na szóstym miejscu World Conquest Zvezda Plot, na siódmym miejscu Inari Konkon, ex aequo ósme, dziewiąte miejsce Nagi no Asukara i Tonari no Seki-kun, a na miejscu dziesiątym Witchcraft Works. Skończyłem w zeszłym tygodniu anime Jormungand. Jest ono w klimatach Black Lagoon, fabułę ma też bardzo podobną. Otóż jest to opowieść o Koko Hekmatyar, która jest handlarką broni, ma swoją drużynę ochroniarzy, którzy ją ochraniają. Generalnie bardzo podobne do Black Lagoon, dużo akcji. Myślę, że mógłbym polecić, bardzo dobra oprawa graficzna, muzyka również na wysokim poziomie. Fabularnie bardzo podobne do Black Lagoon, ale mi to nie przeszkadza, bo Black Lagoon polubiłem, nawet bardzo bym powiedział. I jeżeli chodzi o Jormungand, również dobre anime, ale stwierdzam, że jednak Black Lagoon jest lepsze.
E, skończyłem również Seitokai Yakuindomo. Jest naprawdę świetna komedia, która opowiada o tym, jak pewien chłopak dostaje się do samorządu uczniowskiego przez przypadek. E, werbuje go właśnie dziewczyna przewodnicząca. E, I jest to dość nietypowy samorząd szkolny, ponieważ składa się ona z, wyłącznie z dziewczyn, e, z trzech dziewczyn. E, czwartym jest główny bohater, ale te dwie z tych dziewczyn są bardzo nietypowe, ponieważ uwielbiają żartach, żarty o seksie i w ogóle takie szukają, wszędzie szukają podtekstów. Naprawdę świetna komedia, polecam. Nie jest to ecchi, co, co chciałbym zaznaczyć. Bawiłem się przy nim świetnie. W obecnym sezonie ukazał się drugi sezon, kontynuacja Seitokai, ale stwierdzam, że jest trochę gorsza. Te żarty już nie, nie śmieszą tak bardzo jak w pierwszej części, aczkolwiek nadal myślę, że jest na poziomie. Zacząłem oglądać Full Metal Alchemist Brotherhood. Pewnie niektórzy powiedzą, że w końcu. No tak, wziąłem się, ponieważ już wiele osób mnie namawiało, mówiło, że jest to arcydzieło. Jestem obecnie na dwudziestym ósmym odcinku. Muszę stwierdzić, że jest to świetne anime, aczkolwiek no, rozkręca się cały czas i myślę, że będzie tylko lepiej. Jeszcze nawet nie jestem w połowie, ale naprawdę bardzo mi się podoba i mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej, a z tego co słyszałem, to będzie, więc jestem dobrej myśli. I mam nadzieję, że to anime zajmie wysoki ranking w moim obecnym rankingu anime. No i sprawa ostatnia. Zakupiłem w tym tygodniu trzeci tomik Anodera. Tak prezentuje się z przodu. Przedstawia on moją ulubioną postać z całej serii, więc tym bardziej się cieszę, że mam go na półce. Według mnie jest po prostu świetny. Najlepszy z nich wszystkich. Najlepszy, najlepszy ze wszystkich tomików według mnie. Proszę bardzo. No i to tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście mile widziana łapka w górę. Dzięki za oglądanie wszystkim. Na razie.